Dobra, dzisiaj jesteśmy w Su trzydzieści cztery, czyli w rosyjskim samolocie szturmowo-bombowym. Naszym zadaniem dzisiaj jest zaatakowanie baterii Patriot, czyli dość niebezpiecznej, o dość dużym zasięgu. Mamy do dyspozycji dzisiaj pociski przeciwradiacyjne H trzydzieści jeden P oraz pociski H dwadzieścia dziewięć T. No i oczywiście pociski w tym przypadku R siedemdziesiąt siedem do celów powietrznych, jeżeli jakieś by się pojawiły. To, co tutaj widzicie, to jest modyfikacja, która jest tworzona między innymi przez ludzi od, e, Codename Flanker, czyli od Su trzydzieści. Nie jest jeszcze dostępna. Ja miałem na tyle farta, żeby zostać testerem i dzisiaj sobie tutaj potestujemy. Przede wszystkim, co ma ta modyfikacja? No jak widzicie, kokpit dość ładny, z detalami. Mamy również customowe M F D-ki, które docelowo będą tutaj klikalne. Mamy również targeting pod, domyślnie praktycznie taki jak w Su trzydzieści. Mianowicie mamy dwa tryby powiększenia, mamy jeden wewnętrzny, który możemy sobie płynnie zoomować. Jak widzicie, też sam T G P ma customowe oznaczenie, no i jest kolorowy. Także to jest coś, czego dawno w modach nie widziałem. Kolorowe T G P, zwłaszcza na modach, które bazują na Su dwadzieścia pięć T między innymi. Mamy tutaj jeszcze jeden M F D, który nam pokazuje obroty silnika, stan podwozia, paliwo i tak dalej. Jak widzicie, mamy osiem i cztery tony paliwa, czyli dość sporo. No Su trzydzieści cztery jest dość dużym samolotem i dużo tak naprawdę mieści w sobie paliwa. Dobra, więc przełączmy się już na tryb naszego Elinta, czyli tak naprawdę to, co w Su dwadzieścia pięć T jest robione za pomocą specjalnego poda. No tutaj Su trzydzieści cztery ma to wbudowane. Przełączmy się na pociski H trzydzieści jeden P. Nasza taktyka na dzisiaj jest taka, by podlecieć dość blisko tego Patriota, no bo jakby nie oszukujmy się, Patriot nas będzie z daleka bić i również jeżeli wystrzelimy pociski przeciwradiacyjne z maksymalnego zasięgu, czyli tam praktycznie około osiemdziesięciu kilometrów, no to Patriot z łatwością je zestrzeli, bo jest to jeden z niewielu samów w D C S-ie, który może te pociski zestrzeliwywać. Dlatego postaram się zbliżyć na około czterdzieści kilometrów. Przy czterdziestu kilometrach chciałbym wystrzelić, dlatego że testowałem to już i czterdzieści kilometrów to jest najmniejsza odległość, przy jakiej pociski H trzydzieści jeden P są w stanie wykręcić na cel i go zaatakować. Ok, mamy już, Patriot nam się włączył. Może nie tyle się włączył, co może dopiero jesteśmy przez niego widziani. Jest on, jak widzicie, w górach, na podwyższeniu, co też utrudniać nam będzie tutaj trochę sprawę. Zobaczmy sobie na T G P, jak to wygląda. Przybliżmy sobie. Okej. Mamy tutaj, jak widzicie, radar, który jest już widziany przez nasz pod. E, włączę sobie na razie Elinta. Namierzę sobie to. Jak widzicie, mam tutaj radar. Mamy wyrzutnie. Oddalę sobie trochę. Tu jeszcze są jakieś wyrzutnie. Ta, tu są wyrzutnie. Tam jest jeszcze jedna wyrzutnia z tyłu. No a tu jest radar, który nas najbardziej interesuje. Wejdziemy sobie też niżej. Możemy też również na tym T G P sobie kontrolować tutaj kontrast. Tak samo jak w Su trzydzieści.
Więc to jest na pewno przydatna rzecz. Dobra, czterdzieści dziewięć kilometrów. Wejdziemy sobie na pełną dopałkę. Nie zaatakowali nas jeszcze, bo jak widzicie tutaj radar jakimś cudem nas widzi, ale jest za terenem. Ale on jest za taką jakby górką, więc jak leciliśmy nisko, to nas tutaj w pewnym stopniu nie widział. Okej, czterdzieści kilometrów, możemy wystrzelić. Pusk. Od razu puścimy dwa. Dwa pociski, żeby tak naprawdę tu Patriot miał pełne ręce roboty. Zaraz powinien próbować przechwytywać te pociski. I to służy temu, aby zniszczyć jego radar. Bez radaru. Patriot ma tylko jeden radar do namierzania i wyszukiwania celów. E, przynajmniej w D C S-ie. Jak ten radar będzie zniszczony, no to już tak naprawdę Patriot będzie bezbronny. On już tutaj, jak słyszycie, włączył się. Niekoniecznie namierza nas. Ale że jesteśmy w jego wiązce elektromagnetycznej. O, zobaczcie. Już tutaj pociski lecą, przechwytują. A przynajmniej próbują. No, zobaczymy zaraz, czy będzie trafienie. Jest trafienie. Nie udało się przechwycić. Dobra, i teraz mamy jedynie do dyspozycji pociski H dwadzieścia dziewięć T telewizyjne. Włączę sobie już Elint. Najpierw zanim się w ogóle tam zbliżymy, bo chciałbym zniszczyć przede wszystkim punkt dowodzenia. Chciałbym tutaj znaleźć, e, Avengery. Czyli tak naprawdę to są takie malutkie przenośne samy, które przenoszą pociski Stinger. I pociski na podczerwień. I teraz trzeba będzie się rozejrzeć w miarę i je tutaj znaleźć. Podlecimy sobie w kierunku gór tutaj. Zawrócimy i wlecimy ponad chmury.
Высота опасная. Высота опасная. Высота опасная.
Jak też słyszycie, mamy tutaj customową Betty, a właściwie Ritę. Czyli ten nasz system, który nas ostrzega przed zagrożeniami. Tam paliwo pięć ton. Możemy sobie chwilę tutaj trochę dać większe obroty. Ja mówię, chcę, chcę się cały czas utrzymywać poza ich zasięgiem. H dwadzieścia dziewięć T myślę, że ma podobny zasięg co Stinger. Natomiast jeżeli będziemy troszeczkę wyżej, to te pociski będą miały troszeczkę większy zasięg również. Dobra, możemy powoli zawracać. Nie ciągniemy go jakoś super mocno. trzy cztery G. Okej. I czy tutaj będzie widać więcej? O, to jest pytanie. Tu jest widać nasz sam. Tam jest to jakiś Hammer, ale to chyba nie jest Avenger. Tu jest wyrzutnia. Jest Avenger przy wyrzutni. Mam go, jednego z nich przynajmniej. A teraz gdzie jest drugi? I chyba widzę kolejnego Avengera przy punkcie dowodzenia. Tylko zaraz trzeba będzie się nim zająć w miarę szybko.
Patrzymy cały czas też na T G P. Idealnie jest go to tutaj widać, więc jak się na nas obróci i będzie do nas strzelał, to też będziemy widzieć. Okej, w zasięgu. Pusk. I tu jeszcze widziałem chyba. Jest kolejny Avenger. Złap mi Avengera. Avengera mi złap, proszę. Dobra, uciekamy. Jesteśmy trochę za blisko dla komfortu. Pocisk widać jak leci. Flary.
Высота опасная. Высота опасная. Высота опасная. Высота опасная. Высота опасная. Высота опасная.
Tam to powinno raczej trafić tego Avengera. Musimy sobie ten tutaj kwadracik, jak który teraz powiększam i zmniejszam, zmniejszyć odpowiednio, tak żeby nam złapał Avengera, bo nam łapie cały czas ciężarówkę, dlatego że on tak naprawdę ustawiliśmy wielkość celu i on szuka celu o takiej wielkości, przynajmniej w teorii tak to chyba działało. Zawróćmy sobie więc w miarę sprawnie. Jak tam paliwo? trzy i siedem tony, także jeszcze sporo. Są to chyba za górką, tak mi się wydaje. Jesteśmy też w zasięgu już. Okej. Nie to, łap mi... A, o jest, Avenger, zajebiście. Pusk. Poleciało. K dwadzieścia dziewięć T to są pociski, które robią tak zwany S-manuwer. Czyli po wystrzelieniu lecą w górę, tak żeby zaatakować cel z góry. No i będziemy sobie patrzeć cały czas na T G P, tutaj na trafienie. Avenger na nas nie patrzy, więc zdecydowanie byliśmy poza jego zasięgiem. Jak widzicie, jest cały czas gdzieś tam obrócony, cholera wie gdzie. No i tu też obok jest punkt dowodzenia, który zaraz będziemy musieli też zniszczyć. Jest trafienie, okej. Punkt dowodzenia chyba też oberwał. Dobra, teraz możemy wlecieć sobie tutaj bardziej, że tak to nazwę, na pałę. Z racji, że zniszczyliśmy całą obronę przeciwlotniczą. A jedyne, co nam teraz może jeszcze zagrozić, to e, tak naprawdę jacyś piechociarze. Poleciało. Punkt dowodzenia. Tam widzę, że uszkodził ten wybuch. Pozostałe punkty dowodzenia. E, Okej, jest trafione. I tu patrzę, czy gdzieś jeszcze w lesie czegoś nie ma. Jest jeszcze jeden punkt dowodzenia. Okej, chyba go złapaliśmy, tylko że minęliśmy już cel i nie jesteśmy w stanie tutaj patrzeć za siebie. sto trzydzieści cztery ma e, zasobnik celowniczy wbudowany w kadłub. Jest on tak naprawdę za przednim podwoziem. E, taki teges, który się wysuwa. I on nie może patrzeć za bardzo do tyłu. Dlatego no, straciliśmy tak naprawdę widok tutaj. No i też byliśmy już za blisko. H dwadzieścia dziewięć T mają też minimalny zasięg, którego trzeba się niestety trzymać.
Okej, zawróćmy sobie trochę bardziej ostro, pięć G. Nie jakoś super mocno. Su trzydzieści cztery to też nie jest myśliwiec, więc nie ma co tutaj go nie wiadomo jak ciągnąć do siebie. Okej, a wróciliśmy. Tak, daj mi ten tutaj proszę. Do dowodzenia. Kolego, złap mi to. Ten obok poproszę. No niestety ma to czasami problemy ze złapaniem tego, co chcę. Okej. Wymusimy. Poniżej minimalnego zasięgu i przeskoczyło mi na co innego. Mam nadzieję, że na to się nie skieruje. Okej, trafiliśmy. Przez chwilę nam się skierowało na zniszczony już radar. Coś tam jeszcze widzę, że żyje. Mamy jeszcze dwie bomby K pięćset S. Także zrzucimy sobie jeszcze tam trzy tony paliwa. No i będziemy się wracać zaraz do bazy. No mówię, jak już zniszczyliśmy obronę przeciwlotniczą, nie trzeba jej tak naprawdę szukać wszędzie. No to sytuacja jest dużo łatwiejsza. Tylko że będziemy musieli i tak się uwijać, żeby czegoś tu czasami nie poderwali. Mamy R siedemdziesiąt siedem do samoobrony bardziej niż do ofensywy. Co nam tu kurczę namierzyło? Tu mi dawaj. Odlokuj mi to. Tutaj. W zasięgu. Jedna poleciała. A puścimy sobie jeszcze tutaj na te pojazdy. Druga poleciała. Mam nadzieję, że byliśmy w zasięgu. Patrzymy, kiedy będzie uderzenie. Nie wiem, czy czasami nam się T G zaraz nie obróci. Jest jedno trafienie co najmniej. Jest i drugie trafienie. To mamy zniszczone. No moglibyśmy jeszcze się pokusić o niszczenie wyrzutni z działka. Ale mówię, będziemy spierniczać do bazy, zanim coś tutaj poderwą. Misja zakończona sukcesem. Patriot został unieszkodliwiony, zniszczyliśmy radar główny. Zniszczyliśmy punkty dowodzenia. Obronę przeciwlotniczą krótkiego zasięgu, czyli Avengery w ilości dwie sztuki. No i pozostałe pojazdy, które tam są, również zrzuciliśmy sobie na nie bombę. Ostatnio było trochę mniej filmów, bo pracuję nad modami do D C S-a. Spodobało mi się modowanie bardzo. Między innymi pracuję nad S U dwadzieścia dwa, który już widzicie na kanale, i nad migiem dwadzieścia dziewięć S M T, który będzie klikalny. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Ale filmy cały czas będą, filmy będą również po polsku. Jak co niektórzy się pytali, że yy, czemu w ostatnim filmie nie było polskiego języka? Bo kieruję to do szerszej widowni niż do Polski tylko. No ale dobra. dziewięćdziesiąt kilometrów do lotniska. No i dobra, jesteśmy już przy lotnisku, poniżej pięciuset na godzinę, podwozie w dół, klapy również w dół.
Od razu musimy go też trymować. Su trzydzieści cztery jest dość dużym samolotem i jego powierzchnia tak naprawdę generuje bardzo dużo siły nośnej. E, I klapy tutaj mamy nie tyle do zwiększenia siły nośnej podczas lądowania, a bardziej do wyhamowania, żebyśmy mogli przy niższej prędkości lądować. Jest minimalny wiatr, ale nie powinien nam on tutaj za bardzo przeszkadzać. Okej. Nosi pasa, radiolatarnia. Trochę wyrównać. Nawet cały czas prędkości opadania. Okej, flara. O! Chyba uszkodziliśmy podwozie. Na to wygląda. <laughs> No, czyli trochę za mocno wylądowaliśmy. Za mocno trochę przedzwoniłem. <laughs> Zdarza się najlepszym.